Robimy odbiór. Na trzy cztery, jak powiem odbiór, Gibby skacze, jak robię na trzy cztery odbiór, Batman skacze, okej?
Dobra. Okej, okej, okej.
Dobra, czyli pierwszy Gibby, dobra. Dobra, trzy, cztery, odbiór.
Już. Odbiór!
Dobrze, brawo, drugi, drugi szeregowy, dobra.
Yeah!
trzy, cztery, odbiór. Ja skoczyłem, <laughs> ja skoczyłem.
Odbiór.
Ten nie skoczył, ja skoczyłem. Elo! Witajcie.
Teee!
Witajcie, moi mili z
Witajcie, moi drodzy, już tak na poważnie w odcinku z Mine. Tak, dokładnie, dobrze usłyszeliście, kochani, jesteśmy już na serwerze z Minewooda i no...
Dobra, dobra, ale co robimy?
Mm, spokojnie.
Jestem gotowy do działania.
Daj mu się...
Gibuś, spokojnie,
Gibby! Gibby! Ty się
Dobra.
uspokój.
uspokój, daj mu powiedzieć. Jesteś bardzo niegrzeczny. Dokąd?
Dobra.
Do, do kąta.
Dobra.
Dobra, już tak na poważnie, kochani, wiecie, było dużo odcinków na stronie, kochani, przede wszystkim na stronę. Na początku odcinka chciałem was zaprosić na stronę, ponieważ tam dużo się dzieje. Ogólnie, kochani, przechodząc już do rzeczy, przechodząc już do wszystkiego, pokazuję wam co i jak. Jesteśmy tutaj, chłopaki. Czekajcie, czekajcie. Stop. Robimy odbiór. Na trzy cztery, jak powiem odbiór, Gibby skacze, jak robię na trzy cztery odbiór, Batman skacze, okej?
Dobra. Okej, okej, okej.
Dobra, czyli pierwszy Gibby, dobra. Dobra, trzy, cztery, odbiór.
Już. Odbiór!
Dobrze, brawo, drugi, drugi szeregowy, dobra.
Yeah!
trzy, cztery, odbiór. Ja skoczyłem, <laughs> ja skoczyłem.
Odbiór.
Właśnie, jak Batman wie, gdzie ja mieszkam.
Niebieskim. Szkoda, że nie w rudym domku. Mieszkasz pode mną.
A ja jestem swoim sąsiadem, ziom. Patrz.
Dobra, sponią, mamy tak. To w sumie ostatni dzień domku.
O cholera. Dobra, to jak sąsiedzie, jak ci się kończy domek,
Ja ci ją wykupię.
Dobra, co się stało, no?
to możesz mi pożyczyć pieniądze na piecyk, bo chodźcie, ja was zaproszę do siebie.
Mogę ci pożyczyć, nie ma sprawy. Chciałem jeszcze tutaj pokazać mikser. Dokładnie jest mikser. Jak wiecie, jeżeli byliście na live'ie w piątek u Michała, to pewnie wiecie, o czym mowa. Mamy zrobić reklamę miksera. Co nie, chłopaki?
Dokładnie, tak. Co ty, Batman, tam mówiłeś?
Damy radę, chłopaki.
To jest burdel rudy.
Damy radę, brawo!
Damy radę!
Ile potrzebujesz? Ile potrzebujesz? Ja tu mam spokój, już wam mówię, mam aktualnie cztery tysiące siedemset monet, także nie jest biednie, nie jest znowu najlepiej, ale jest okej.
Cienias.
Ile chcesz, potrzebujesz, Gibby?
A ile kosztuje, a ile kosztuje piecyk?
To.
Stówę chyba, tak mi się wydaje.
To potrzebuję stówę.
Stówę.
Tu, tu, tu Hollywood, tu is gonna Hollywood, tada, Hollywood, tada, Hollywood.
Źle.
Więc koni, żeby już tu nie przedłużać, już za- trzeba się zabrać za konstruktywne rzeczy. Mianowicie, ja sobie tu ubieram swój... Nie, hełm, hełmu nie ściągnę.
Rudy, rudy ciuch. Pokaż ten hełm.
Włosy muszą być widoczne, co nie? No.
Tak jest, ja moje nie są, bo jestem łysy.
Pokaż ten hełm.
W ogóle jak to zarąbiście tu wszystko wygląda, masakra.
Daj buzi, Gibi.
Dobra, lecimy już wam ogólnie chciałem pokazać, jak to wszystko tutaj działa. Ogólnie, chłopaki, lecimy teraz w stronę kasyna, w stronę kup, w stronę śmietników, mamy.
Ała. Macie jedzenie? Ej, <laughs> dajcie jedzenie.
Łapej, synek! Więc kochani, my się tu zabieramy do rzeczy, ja się tu w zasadzie mogę trochę pokopać żelazo, ponieważ to mi się na pewno właśnie tutaj w przyszłej karierze przyda. Więc ogólnie chciałem was zaprosić na kanał Batmana, ponieważ dokładnie u niego pojawi się też film, w którym razem z Gibim i ze mną będziemy robili film na piątek.
Ja już się nie mogę doczekać, ludzie, to będzie <laughs> najlepszy film po prostu ever.
Ja tak samo, stary. Mm-mm. Za chwilę...
E, krytycy filmowi po prostu spodziewają się najlepszego.
To po prostu... To po prostu...
Wybuchu M L G Sound trzy sześć Freaksty No Scope za W P Asimov.
O.
I powiedział to bez zająknięcia się.
Bez StatTraka.
No po prostu jestem pod wrażeniem, czuję, że będzie pompa, musicie być na, na live'ie w piątek.
To stary.
Także czekamy na wszystkich na stronie minewood kropka p l, bo, bo tam właśnie będziemy na live'ie.
Na stronie również, na stronie również.
Czekam na was, czekam na was ja, Narf i Batman. I będzie na
Pamiętajcie, że minewood
No i ogólnie jeszcze
was czekał...
się pisze przez dwa O.
cała ekipa, no nie wszystkie tutaj, wiadomo. Dobra, chłopaki, Batman, coś tam słyszałem, że coś wspomniałeś o horrorze,
Ale patol.
Ała.
coś powiesz więcej na ten temat, no.
A, Iga mnie bije.
Coś, coś chcesz powiedzieć?
Więc tak.
O, słuchamy Batmana, no, trzy, dwa, jeden, mów.
Tak. Na tym oto tle zamku, ja jestem za tobą, Narf.
Jak ty to zrobiłeś?
<laughs>
<laughs> W tym miejscu, na tym yy, plenerze, na tym zamku będzie odbywał się horror.
A może... No, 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 no.
Będą grały tam dwie osoby i jeden reżyser. Najwybitniejszy ze wszystkich, czyli ja, i dwóch najwybitniejszych aktorów, czyli Rudy i Gibby.
No.
Yy,
No, dawaj.
będzie chodzić o to, że będzie para dwóch zakochanych, którzy
Tego jeszcze nie
Nie, nie, nie.
mieszkają razem.
wiedziałem, tego nie wiedziałem.
Halt robić horror.
Mieszkają razem. No tak. No i w pewnym dniu dostają w przesyłce w takim D H L-u na przykład yy, mikser.
Dej, zapłacili ci czy co?
Okazuje się, że ten mikser jest nawiedzony.
No ej, ja chcę znać koniec.
Dalej dowiecie się.
Bo gadaj mi tu szybko, co jest na końcu.
<laughs> Mów już!
Nie zapomniał.
A, jeszcze dodam tak, że Gibby będzie księżniczką i teraz powinniśmy...
Ja mam a... budzik. O.
Porąbało cię, winies.
I teraz, i teraz... O, wow, wow, wow!
Nie zabijaj go!
Wow, wow!
Księżniczką.
Dobra, to nie!
No, cześć, cześć, jakby się tak przyjrzeć, no Batman, chodź tu.
Będzie...
Gibby, już nie rusza się.
To co będziemy... To będzie dwóch gei?
Jakby tak... Jakby tak spojrzeć na niego, tak by się przyjrzeć, to te oczy... No, no co się
A, Iga idzie.
Lewe oko.
odwracasz?
No Iga idzie.
No, a okej.
Możemy kupić już y, naszą, naszą, naszą posesję?
A jak nas stać, to to byłoby dobre.
Bo, bo ty masz ile? cztery tysiące.
Ja mam dokładnie, już ci mówię, mam dokładnie czterysta sześć trzy pięć. O, cztery sześć trzy... O. Dobra, wiesz co, ja tu mam jeszcze cztery plus dziewięć, mam trzynaście żelaza do sprzedania.
Zbieramy drobne.
No nie wiem, mamy szansę właściwie, żeby tak naprawdę jeszcze ten plan kupić.
Uzbierać.
To jest nasz plan, ewentualnie...
Tysiąc mam.
Brawo, super.
Już. To jest.
Ja mam dwa dwieście. Jeszcze się przepala chyba czterdzieści żelaza.
Ja jeszcze... No to super, no to w sumie nam powinno starczyć. Jeśli jeszcze jednak nam nie starczy, przejdziemy się do kasyna, coś tam się ciekawego zmieniło, podobno tak, że będziemy mogli razem sobie zobaczyć co i jak.
Jak się... Ja mam taki plan.
No.
Podobno jak się pogłaszcze żabę po gardle, to się wygrywa na sto procent. Ja jestem żabą, więc wygramy, pany.
Ale, ale po jakim gar...
Wladimir dla mnie straszny.
Aha.
Okej, ja już mam pięć koła, także jest, jest lepiej, jest lepiej.
Ciukie?
Pięć koła.
Mhm.
Stać nas już. Nie, nie stać.
Stać nas!
Tysiąc.
Tak!
Jeszcze mam...
Tysiąc jeszcze. Tysiąc.
Ja mam dwa dwieście.
Jeszcze jest... No.
Gibby ma... Ile masz?
Tysiąc.
Gibby ma tysiąc.
Mhm.
No, brakuje tysiąca. Derpie.
To ja też sprzedaję jeszcze kolejne siedem już.
To kasyno, co?
To kasyno!
Chłopaki. No to...
Ja mam jeszcze żelazo.
Nie no, panowie, nie, nie
Idziemy.
Dawajcie, lecimy do kasyna, kurde.
idziemy.
No nie maruś,
Przewalimy wszystko na G T
Chodź, synek.
barman.
Halo, odbiór, kochani, jesteśmy przed kasynem.
Halo, gdzie jest o, jest! <laughs> Ho, ho, cześć.
Dokładnie jak widzicie, jest tam hotel Wladimira.
Jesteśmy.
Jak wiecie, w hotelu Wladimira mamy tam kasyno i do tego kasyna właśnie teraz się idziemy udać, ponieważ brakuje nam za malutko pieniędzy. Mamy tam około pięciu razem około ośmiu tysięcy. To się schodzi na dół. Tak, schodzi się na dół. Brakuje nam około tysiąca właśnie do tego, byśmy mogli sobie kupić nasze planow, plan filmowy.
Ile miałem na was czekać? Wyluję.
Batman już tu siedzi, spoko.
Ale b-, b-, tak, prze-, przechytrzyliśmy trochę Wladimira, bo Wladimir jest taki cwany i tutaj można też zginąć i stracić wszystkie pieniądze, więc...
Właśnie. Więc robimy tak. Yy, Gibby, jako jak przed chwilą mówił, że jest żabą. Żaby mają szczęście, przynajmniej tak słyszałem, więc Gibby ma...
Tak jest. Ja tak słyszałem od mamy.
O, no wiadomo, czyli od mamy Gibby słyszał, Gibby ma szczęście, więc Gibby w dzisiejszym odcinku będzie losował. Batman już leci, o. No, losuj, dawaj.
Ba- Batman, no tak, losuje. Dobra, uwaga.
Nie, ja nie losuję.
Wchodzę.
No to dawaj, dobra, uwaga.
Jeden, dwa, dwa, dwa szybkie losy
Czekaj, Gibby, ja cię najpierw podrapię.
<clears throat> Dobra, trzy,
i, i lecimy, lecimy grać.
No dobra.
dwa, jeden, poszło, go.
Poszło. Leci, leci,
Leci.
Tym, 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 tym.
leci. Nie T N T, nie T N T, nie T N T, nie T N T.
Nie.
O, o, było złoto, było
Złoto było blisko, kurde, albo że...
Kurde.
blisko, było blisko.
Żelazo masz, żelazo wygrałeś.
Żelazo! Jest!
Brawo, dobrze.
Żelazo? To
Tak.
Tak.
tysiak.
Nie, dwieście.
Nie.
sto.
dwieście.
dwieście.
dwieście albo sto.
sto.
Czekaj.
sto chyba.
Czekaj, monet. O.
Chyba sto. Się daje.
Mam trzy, tak, sto. Dobra, nie, spróbowałem.
Nie, jeszcze jedno, jeszcze jedno.
Jeszcze
Ostatnie.
Daj, wpłać mi teraz, wpłać
jedno.
Ostatni, tak, ostatni.
mi teraz. I teraz ja.
Dawaj. No,
To, to,
Dobra.
dawaj, Batman.
Dobra.
Dawaj.
Bye.
Liczę
M,
to może to
na ciebie, synek, dasz radę.
Batman.
O!
pięćdziesiąt ci daję.
Ro, tak, rozgrzewam
Proszę, dawaj.
<clears throat> Dobra.
szyję. Dobra,
Fighter.
Dla dobra drużyny, dawaj.
rozgrzałem szyję.
I...
Tym. Od razu pierwszy los.
I diaksy, wiadomo, dobra.
I zginie, nie? Ale powaga, jak zginie, będę po prostu będę płakał.
Nie. Leci, dobra.
<laughs>
Uwaga.
Ej, mówiłem, mówiłem.
Eee.
Dupa, chłopaczycki, idziemy.
Dobra, jest okej, przynajmniej jesteśmy, no jesteśmy trochę do przodu, także spoko. Chłopaki, lecimy teraz do kąt, do... Macie jeszcze żelazo jakieś?
Yy, wziąć, wziąć hajsy i już nas stać na nas na, na, na kupienie naszej pięknej scenerii.
Dobra, i jeszcze tutaj, jeszcze tutaj ostatnie żelazo.
dwadzieścia pięć. Ja mam sześćset dwadzieścia pięć jeszcze.
Dobra, przesyłajcie, ko kochani moi drodzy, ja nawet nie sprawdzę ile mam kasu, przesyłajcie mi case i idziemy po studio, o. dziewięćset, jeszcze, jeszcze Gibby, uwaga.
Idealnie, dziewięćset.
I zobaczymy ile mam, naprawdę.
Bum!
Uwaga.
Ja ci wpłaciłem sześćset dwadzieścia pięć.
Money. dziesięć tysięcy! Brawo!
Puuu! Najlepsze studio kupimy.
Dobrze, chłopaki, lecimy bez zatrzymywania się, kurna, lecimy, gdzie tu jest?
Chodź.
Tutaj się idzie, co nie?
Chodźcie tutaj, tutaj, tutaj.
Tędy się idzie, zarąbiście, ale to, to, to już jest nasze, no kurde.
Tędy się idzie. Ja pierdykam. To jutro już ruszamy normalnie z planem.
Lecimy dokładnie u Batmana, pamiętajcie, że będziemy na...
Ej, panowie, ale czekajcie chwilkę, bo wiecie, że ten plan trwa tylko sześćdziesiąt minut, chciałem was poinformować.
Co ty? Jak to?
Co?
No tak.
A tak!
No.
Czyli, czyli dobra, czyli nie kupujemy jednak tego teraz. Musimy to kupić.
Ale mamy hajs, mamy hajs, to jest najważniejsze.
Mamy hajs uzbierany, taki trochę mały fail z naszej strony.
Dokładnie.
<laughs> Ale mamy uzbierany hajs dziewięćset, dziewięć tysięcy pięćset na sześćdziesiąt minut.
Więc generalnie mamy hajs i w kolejnym odcinku prawdopodobnie właśnie u Batmana będziemy już mieli studia, będziemy sobie u niego nagrywali, także myślę, że w porządku. Także, kochani, ja nie będę już tu przedłużał, wbijajcie na stronę, pamiętajcie, że wbić na stronę, strzelcie łapkę w górę, wbijcie do Batmana oraz do Gibiego, zasubskrybujcie ten kanał oraz właśnie tutaj dwa Gibiego i Batmana.
<laughs> Da.
Wbijajcie na Facebook i ja się zwijam.
Tak, tak.
Dzięki wielkie, że wpadliście, dzięki Gibby oraz Batman, że
Dziękuję również, Narf.
Ja również dziękuję, dzięki za oglądanie.
nagrywało, no. Także ja się zwijam, trzymajcie, yo!
Cześć!